Szczęsny ujawnia prawdę o odejściu z Arsenalu. Po dekadzie ciszy. Wielu piłkarzy opuszcza swoje kluby bez słowa, bez zamknięcia historii, która ukształtowała ich kariery. Wojciech Szczęsny, jeden z najbardziej rozpoznawalnych bramkarzy historii polskiego futbolu, miał dokładnie taki rozdział w swoim życiu. Rozdział, który pozostawał otwarty przez dekadę. Aż do teraz. Spotkanie, które na nowo otworzyło stary rozdział, odbyło się w wyjątkowych okolicznościach. Szczęsny, obecnie bramkarz F C Barcelony i bohater dokumentalnego filmu o własnym życiu, spotkał się z Arsenem Wengerem, legendarnym trenerem Arsenalu, po raz pierwszy od dziesięciu lat. I nie było to tylko grzecznościowe uściśnięcie dłoni. To była konfrontacja. Szczera. Mocna. Niekiedy niewygodna. Projektor filmowy kulisy rozstania z Arsenalem, co naprawdę się wydarzyło? Szczęsny w rozmowie na kanale Foot Truck otworzył się, mówiąc wprost, przez wiele lat nie wiedział, dlaczego naprawdę musiał opuścić Arsenal. Oficjalnie wypożyczenie do A S Romy. Nieoficjalnie decyzja Wengera, która nigdy nie została mu wytłumaczona. To było pierwsze spotkanie po latach. Super, dlatego że my nigdy nie mieliśmy żadnego konfliktu, żeby była jasność, ale miałem takie niezrozumienie całej sytuacji, która zaszła i powodu, dla którego musiałem odejść z Arsenalu. Takie słowa, wypowiedziane z uśmiechem, kryją za sobą dekadę niepewności. Szczęsny nie miał nigdy okazji porozmawiać z Wengerem przy rozstaniu.